Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Sophie's Curse. Znowu będziemy przechodzić przez to dziadostwo. Zobaczymy, co się zdarzy. Ogólnie wyczytałem dodatkową informację, że Sophie jest na tyle chamska, że ma losową szansę zaatakować tak sobie po prostu, więc gra ma szansę losowo po prostu zrobić ci game over bez powodu. Nie fajnie. Co się dzieje? Okej, working, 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 wszystko działa. Jeden checkpoint załatwiony. Wszystko gra jak na razie. Może obczajmy, gdzie mamy... Save point jest obok dziadka. Okej. To mnie troszeczkę... No nie napawa mnie to determinacją. Bzz, bzz. Jasna cholera. Sram pod siebie. Jeżeli ja kliknę w złym miejscu, w momencie kiedy Sophie tam będzie iść, sześć, szednąć, to dostanę takiego jumpscare'a na mordę. Error! Trzeba naprawić! Okej, on naprawia errory. Szybciutko, wszystko na on. Tu zielone, tu zielone, tu zielone i tu zielone. Wszystkie kwadraciki zielone. Yy, dwa siedem sześć zero. Okej, dziękuję. To jest generator B, dobrze. Trzymajmy się jakoś. Naładujmy generator A. Naładujmy generator C po drodze i będziemy stać u dziadka, bo tam jest save point. Troszeczkę kapa, że poprzednio Sophie poka- pokazała się dokładnie w miejscu, gdzie ja miałem save point. No ale... Zdarza się. Mam nadzieję... Mam nadzieję, że ten save point dalej, save point dalej tutaj jest w miejscu. Bo jeżeli nie, to będę w poważnych tarapatach. Pupi pupi. Uciekaj! Tam jest save, nie, tam jest save point, uciekaj w drugą stronę! Co jest grane? Mamo!
Okej. Spróbujmy dojść do komputera, zobaczmy, gdzie jest teraz save point. Obok A. No teraz to będzie dobrze to wiedzieć. Chodźmy do dziadka mu naładować ten zastrany generator. Po drodze ogarniemy z powrotem resztę. Czy ja ją słyszałem, czy mi się zdawało? Eee, okej. W miarę jest spokojnie. W miarę sensownie sobie chwilowo radzimy. Uh-oh. Uh-oh. Eee. O której jest kolejny checkpoint? By mnie to interesowało tak troszeczkę. Ej, to, to jest? Co? Nie! Proszę nie przestań! Nie rób tak! Czemu? Nie! Okej. Save point jest przy D? Co to było? Czemu się tak działo? Ja nie chcę! Okej, chodźmy na górę. Spróbujmy tam cokolwiek zdziałać. Proszę. Jeszcze tylko czterdzieści pięć minut. To jakby trzydzieści pięć minut. Musimy zejść na dół. Musimy zejść na dół. Pół godziny. I będziemy mieli kolejny checkpoint. Co jest? Przestańcie z tymi dźwiękami! E, no, no nie! No uciekaj! Odkliknąłem grę! Wydupiaj! Nie wiem, gdzie jest save point! Nie wiem, gdzie jest save point! Uciekaj tutaj! Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale przeżyłem po raz kolejny coś. Nie mam pojęcia, co jest grane, ani o co z tym chodzi. Fucking hell!
Checkpoint jest, znaczy się save point jest koło punktu A, ale musimy naładować to u góry. Cholera. O, szlak. O, szlak. Dziadziuś, dawaj ten generator. Może po prostu zaraz sobie przeczekajmy, bo tu jest save point. pięć minut i będzie checkpoint i tak dalej. pięć minut w grze, nie tak real life. Proszę, Sophie, nie przychodź tutaj. Wytrwamy. Nie ruszam się, tylko że...
Nie, to co nie gada, to!
O, okej. Okej. Huh. Przejdźmy się do komputera, bo tam jakiś gościu przy tym coś pisał, to może będzie coś nowego, dodatkowego.
No nie, no co, no przestań!
Czemu tak się robi? Why? Nie rozumiem. Policja złożyła raport, że rodzice Sofii wyszli z przyjaciółmi około siódmej wieczorem. Co? No nie przeczytałem! Śmieciu! Uh-oh, uh-oh, errory, dobra, to trzeba naprawiać. Chodź tu, chodź tu. Tam coś chodzi, tam coś chodzi. Nie chcę. Tak bardzo nie chcę. sześć, trzy, sześć, dwa. Jest? A jeszcze to. Okej. What the f- Nie krzycz. Proszę, nie krzycz. Spokojnie. A to nie te generatory, trzeba iść na górę. Czemu ona krzyczy? O! Tu jest więcej odgłosów i one są creepy. Come on! Czemu to wszystko tak nagle siada?
Nie!
No co są te, co te odgłosy oznaczają? Ja tego odgłosu użyłem w, w mojej grze i mi się kojarzy z czymś bardzo złym, dlatego, dlatego przed nim tak sram. W mojej grze, która nigdy nie wyszła tak naprawdę, no ale anyway.
O nie, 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 nie.
Fuck! Nie, nie, nie. Najstraszniejsze jest to, że nie rozumiem jeszcze sposobu jej działania, okej? To jest tak jak dokładnie z Five Nights at Freddy's. Jeżeli nie wiesz, jak coś działa, to prze... Ja pierdzielę. Cała myszka jest spocona i pół blatu od mojej ręki. <laughs> O masakra. Okej, wrażeń mi jak na razie starczy. Ja to muszę sobie dawkować stopniowo. Ale przynajmniej zaszliśmy troszeczkę dalej i zobaczymy, jak dużo tego tam jeszcze jest. Tam jeszcze... Dopiero mam dwa checkpointy z sześciu, Jesus! To będzie koszmar. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. I śpijcie dobrze. <laughs> Bo po tym to będzie ciężko. Na razie.